No fuck, fakir. No.
Kudłaty.
Z tobą wypiję.
Jakie dzisiaj z Betlejem?
Ej.
Nie mam.
Ta stópka spokojnie, tak nie kręci mnie po brzuszku.
Fakir, jesteś głupi.
Ej, to jest naprawdę dziwne.
<laughs> No co ty?
No bo ci normalnie nie trwa.
Ja tutaj próbuję wytrzeźwieć.
Jak to zrobi?
Pod piętnaście minut.
No dobrze, to.
Nie.
Tak to mam trzymać?
Tak.
Ja.
Wielkie oczy.
Dzisiaj
Ciemno jest.
litrów denaturat.
Czuję się jak Benjamin, gdy udaję, że śpię.
Nie, tak, to będą pić.
No ja fajnie, czekaj, to to wygląda?
Może tak.
Kilka drinków, one nakręcą mnie.
E, Dobra, i te.
No taka trzyma.
Kurde nie wypił.
A to to poczekaj.
Ale fajnie.
Ej, bo kudłaty miał być dzisiaj ten.
Nie!
Miał być kurwa
O!
Nakręcą mnie.
wieczór kurwa wspomnień.
Nie wiem, jak to zrobić.
E, e.
By
Ja wiem jak.
To się trwać i nie wypaść ze swej roli tego co pierwszy raz.
tego źle. Gładzę czule jej ciało.
I komu jest zimno? Komu jest zimno?
Mi.
Wpletam się do jej ust.
Ja tylko poprawiam.
Ja.
Wiem, że to wszystko aby
Jeszcze za mało.
I wzrok.
ciebie mieć.
Ja się głupio nie patrzę.
Aby mieć.
Walej w mordę mam tam jest co chcesz!
Czerwony jak igła, rozgrzany jak pies.
Tu masz zapalacz.
Muszę mieć,
Muszę. Nawet dwie. Oho.
muszę ją mieć, yeah.
Lepiej niż widać normalnie, kudłaty.
Poczekaj, ale rąba jakiś bruk albo coś.
Kawalerek.
Żeby tak trawy nie rąbło, ale o bruk, otwarty to no.
Nie można trawy rąbnąć?
No właśnie lepiej.
Dorota.
O, ona wiem, że nie dajesz sobie rady, ale będzie dobrze.
Ale właśnie to daję.
A gdzie jest wódka?
No dałeś mi ją swoją.
Aha, no.
No.
Ja